Dzień dobry. Jesteśmy w Warszawie na proteście stacji kontroli pojazdów. Przedstawiam, zechce się pan przedstawić.
Krzysztof Lubiński z Gdańska. Przyjechałem dzisiaj wspomóc naszą grupę przedsiębiorców, ale i diagnostów, aby w końcu uzyskać tą waloryzację opłat, która przez siedemnaście lat niestety stoi w miejscu.
Jaką stację pan reprezentuje? Podstawową?
Okręgową stację. Okręgową stację transportu.
Ma pan uprawnienia diagnosty?
Tak, kompletne uprawnienia, tak, od siedemnastu lat.
Więc jest pan może właścicielem tej stacji, współwłaścicielem?
Nie, jestem kierownikiem stacji.
Aha. Jak pan myśli, czy uda się tym protestem mm, zmienić, zwaloryzować nasze stawki na stacjach kontroli pojazdów?
Mam nadzieję, że się uda w końcu po tylu latach, tylu bezsilnych próbach. No, tak naprawdę zmusiło nas to już do tej obecna sytuacja, no, podążająca inflacja i koszty przede wszystkim prowadzenia tej, tej działalności zmusiły nas do tego, że no, musieliśmy tutaj się zjawić i powiedzieć też, pokazać, no, że nie jesteśmy taką małą i bierną grupą po prostu, którą też po siedemnastu latach warto się zainteresować.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Super.